Cześć, przed nami trening CORE. Wzmacniamy dzisiaj cały brzuch, mięśnie pleców, wprowadzę też elementy stabilizacji ciała, wzmocnimy też mięśnie głębokie brzucha. Dzięki temu treningowi poprawisz wygląd swojego brzucha, wcięcie w talii. Mamy przygotowanych 14 ćwiczeń. Przez minutę ćwiczymy, 15 sekund odpoczywamy. Pamiętaj, żeby zrobić wcześniej rozgrzewkę. Pierwsze ćwiczenie to podpór na prostych rękach, nogi na szerokość bioder, na zmianę dłonią dotykasz przeciwnego barku, a później przeciwnego kolca na miednicy. I znowu bark, bark, biodro, biodro. Ok? Zaczynamy. Dobra, start. Dłonie trzymasz na szerokość barków, palce w dłoniach szeroko rozstawione. Stabilnie trzymasz całe ciało, starasz się jak najmniej ruszać na boki. Oddychasz. Pępek kierujesz mocno w stronę kręgosłupa. Tam pracuje cały brzuch, mięśnie pleców, pracują Ci też uda, stabilizuje się obręcz barkowa, stabilizuje się też miednica. Ok, przerwa. Kolejne ćwiczenie to podpór. Przejdziesz na jedną rękę, wyciągasz ją w górę, przyciągasz kolana na zewnątrz. Druga ręka, przyciągasz kolana na zewnątrz, ok? Startujemy. Rączka na przedłużenie drugiej, kolana do boku, do łokcia i druga ręka w górę. Tu nam pracuje talia, mięśnie skośne brzucha, mięsień prosty brzucha, stabilizuje się obręcz barkowa, stabilizuje się miednica, pracuje pośladek i udo.
Funny how the story goes, little hope but bigger dreams. They try to bring a sucker down, Singing louder than the crowd. Ah,
Ok, odpoczywamy. Kolejne ćwiczenie. Siadamy sobie, ręce odstawione do tyłu, nogi zgięte, unosisz nogi w górę, składasz się cały, odkładasz nogi i odchylasz tułów. W górę i do dołu. Startujemy.
the sun is getting warmer. Oh, when we
Możesz odkładać stopy, a nie musisz. Mogą być nogi cały czas w górze.
it's just a border. Oh, when we're floating up like helium.
Starasz się ten ruch wykonywać z brzucha, nie ciągnąć tylko nogami, żeby nie odczuwały tego tylko nogi, ale żeby pracował mocno brzuch. Mocno ściągaj, mocno pracuj brzuchem.
Sip me up like lemonade. We both know it's bittersweet. Ah, the sourness will bite your tongue. No one is forever.
Ok, i znowu przechodzimy do podporu, dłonie pod barki, nogi w tyle, przechodzisz na przedramię, wychodzisz w górę i druga strona, przedramię i wychodzisz już w górę. Tutaj nie chodzi o szybkość wykonania tego ćwiczenia, tylko o jakość.
We shine so bright.
Ok? Przedramię i wyjście w górę. Starasz się jak najmniej ruszać na boki. Tu nam pracuje znowu. Mięsień prosty brzucha, mięśnie skośne brzucha, pracuje pięknie obręcz barkowa, stabilizuje się miednica. Starasz się schodzić w dół całym ciałem, żeby pupa nie została w górze. Ok. Kolejne ćwiczenie na przedramionach. Łapki sobie ustawiamy na podłogę, nogi z tyłu, przechodzisz dwa razy w prawo i dwa razy w lewo. Ok? Go. Nogi też podążają za rękami.
Ok. I teraz tak, to coś prostszego. Dłonie pod barkami. Jesteś w klęku, ustawiamy się do kątów prostych. Podnosisz się w górę troszeczkę. Nogę w tył, do wyprostu wracasz. Druga i wracasz, ok? Lecimy. Starasz się robić też to powolutku. Tu pracują nam plecy, cały prostownik, odcinek lędźwiowy pleców, obręcz barkowa, calutki brzuch. Angażujesz też pośladek. Na kolanach jesteś niziutko. Nie wychodzimy za wysoko do góry. Ok? Chwila luzu. I teraz podpór znowu na prostych rękach. Nogi w tyle. Na zmianę podnosisz rękę, nogę po przekątnej i wracasz, ok? Odpoczywamy chwilkę i lecimy. Go. I tak samo. Nie musisz się spieszyć. Delikatnie wszystko później odkładaj.
Ok, teraz siadamy. Rączki, nogi z przodu, ręce przenosimy w bok, stopy są wyciągnięte, prowadzimy nogi w bok i wracasz do środka, ok? Dobra, jedziemy. Po łuku do boku i półkolem znowu wracasz do środka. Stopy obciągnięte. Tu nam pracuje zginacz biodrowo-lędźwiowy. Wewnętrzna, zewnętrzna część nogi i brzuch.
Not mine, but I was all out of hope, lost in an endless maze. The emptiness had unfolded just like a void, but you broke the coldness somehow and lit up a flame. And ooh, I was done feeling hopeless, screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of a stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found hope.
Ok, odpoczywamy. Odchyl się w tył, rozluźnij się. I teraz tak, podpór na boku, jedna rączka w górę, wyciągasz się w bok i schodzisz sobie do dołu po łuku. Ok? Jedziemy. Ustawiasz się z planku, ręka w górę, wyciągasz się, ręka idzie do ucha i przed sobą idziesz do dołu, szukasz najniższego punktu w dole, idziesz do góry, szukasz najwyższego, wydech.
You broke the coldness somehow.
Wspinasz się na paluszki, nogi są skrzyżowane. Ta noga, która jest z przodu, jest tą nogą z góry.
My enemy screamed out loud because it felt impossible in my bones, like getting blood out of the stone on my own. But you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm.
Nam pracuje pięknie talia,
In your arms of gold,
obręcz barkowa.
in your arms of gold, in your arms of
Ok, druga strona i to będzie 15. ćwiczenie.
with pins and patches.
Rączka w górę, wyciągasz się i schodzisz sobie do dołu, dobra? Ok, jedziemy. Tak samo, z podporu, z planka, łapka w górę. Szukasz najwyższego punktu i szukasz najniższego, tak żeby pięknie pociągnęło ci tutaj za talię, tak żeby ona wyciągnęła się do góry.
On my own, but you came around and removed the thorn in my soul. You guided me out of the storm. I found home in your arms of gold, in your arms of gold, in your arms of gold. I rise from the ashes with pins and patches. We carry on. I rise from the ashes.
Parę sekund jeszcze. Góra i dół.
Your passion, my doubts are gone.
Ok, teraz kładziemy się na plecy. Trochę odpoczniemy. Ręce leżą wzdłuż tułowia. Grzbietem dłoni do dołu, nogi uniesione w górę, wyciągnięte palce. Unosisz nogi w górę i wracasz do dołu, ok? Lecimy. Starasz się nie robić dużego zamachu na siebie. Starasz się unosić pupę mięśniami brzucha. W górze wydech, tu nam pracują dolne mięśnie brzucha. Cały czas oddychaj. Pępek skierowany do kręgosłupa. Ok. I kolejne ćwiczenie. Nogi w górze, dalej, ręce też odwrócone. Odkładasz jedną nogę, wracasz, drugą nogę, wracasz. Jak będzie za ciężko odłożyć prostą nogę, odkładasz tylko nogę zgiętą na piętę, wracasz, druga, wracasz, ok? Jedziemy. Starasz się pępek kierować znowu do kręgosłupa. I też tu nie chodzi o szybkość, o ilość wykonanych powtórzeń, tylko o jakość. O to, żeby brzuch był cały czas napięty. Noga nie musi być sztywno prosta, może być lekko zgięta. Jak nie możesz jej nawet tyle wyprostować, to może być po prostu zgięta i odkładasz prostą, wracasz, prostą, wracasz. Jak nie, to zgiętą, powrót, zgiętą, powrót.
Ok? I teraz tak, nogi dalej są w górze. Rozstawiamy je troszkę szerzej. Ręce ustawiamy w leżeniu do krzyża. Prowadzisz rękę po przekątnej do zewnętrznej części stopy. Wracasz, druga strona, wracasz. Jedziemy. W górze masz wydech. Za każdym razem odkładasz główkę i ręce na podłogę. Tu nam pracuje mięśnie prosty pleców, mięśnie dolne brzucha, skosy oczywiście.
1, 2, 1, 2, 3. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But
Ok, przyciągnij na chwilę do siebie nogi, rozluźnij się i teraz tak, obracamy się na brzuch.
spend my coin for sure.
Wyciągamy rączki w przód, szerzej jak obręcz barkowa, stopy wyciągnięte, unosimy tułów w górę i wracasz do dołu. Ok, startujemy.
Skip my breaks, I'm gonna make mistakes.
Tu nam pracuje mięsień prosty pleców, mięsień lędźwiowy lędźwi, pracują też pośladki, rozciągają się uda.
Hold me down,
Otwierasz tutaj też klatkę piersiową. Pamiętaj, żeby główka była na przedłużeniu pleców. Nie patrz przed siebie, tylko do dołu.
faster car, nothing can break me, no, no, nothing can break me. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at the beautiful stars, I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, no, nothing can break me. Look at the beautiful stars, I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest,
Ok, kolejne ćwiczenie.
City lights,
Kolejne ćwiczenie to wyciągnięte ręce i prowadzimy ręce, nogę po przekątnej do takiego ruchu, jakbyśmy szybko płynęli sobie, taki pływak, ok? Dobra, jedziemy, go.
I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's
I tu tak samo, otwiera nam się klatka, pracuje mięsień prosty pleców, pracują łopatki, pośladki, otwiera się miednica.
when I'm in this town.
Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car.
Stopy są obciągnięte, dłonie ustawione kciukami do góry.
Nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at
Pamiętaj, żeby wykonać taki trening 3 razy w tygodniu.
nothing can break me. No, no, nothing can break me.
Jeśli uważasz, że jest za krótki, możesz go powtórzyć jeszcze raz.
Look at the beautiful stars. I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself. I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks. I'm gonna make mistakes.
Ok.
I'm gonna skip my breaks.
Zrobione.
I'm gonna make mistakes.
Do zobaczenia. Ja idę teraz biegać.
I'm gonna be myself.
Cześć!